Janiszewskiego. On jeszcze chwileczkę odsapnie i będzie wychodził do następnej walki. Nie, nie, Marcin, my cię nie popędzamy, broń Boże. Ale Marcin usłyszał już rytm i chyba tak, chyba już będziemy, chyba już będzie gotowy do następnej walki. Prosimy również tutaj w szranki do nas Piotra Krygiera, który będzie jego przeciwnikiem.
Dentystek! Dentystek! Dentystek!
Piotr tutaj musiał delikatnie przesunąć sędziów, żeby zrobić sobie miejsce, żeby ukłonić się naszym damom. Marcin już również gotowy, podskakuje, nie może się doczekać kolejnego starcia. To są, to jest właśnie ta energia tych naszych najlepszych zawodników, proszę Państwa. Wielkie brawa dla nich. No i co? Sędziowie gotowi? Damy gotowe! Zaczynajmy, walka!
Przeciwnik jest jego le leworęczny, widzisz? To co Marcin dzisiaj opowiadał, że był... No, no.
Marcin nisko na nogach.
Odsłoń sędzia. Dentystek niestety. Trudno, już jest zmęczony, to nie, tego nie oszukasz.
Też tu jest wiele niuansów, chowanie się za tarczą, robienie na nogach, zmiana pozycji, odchylanie głowy. Tyle różnych technicznych smaczków.
Minuta walk za nami.
Dawaj, Marcin!
Końcóweczka.
Pięć sekund. Czas stop!
Stop! Koniec czasu! Ależ tu do ostatnich sekund tej walki toczyła się zaciekła wymiana. No i zobaczymy, czy tym razem sędziowie wskażą zwycięzcę tego pojedynku, czy po raz kolejny Marcin Janiszewski będzie musiał toczyć dogrywkę.
Jest werdykt. Zwycięzcą zostaje Piotr Kriger! Wielkie brawa dla niego.
Niestety. Takie zasady turnieju to jest, ale...